Dzień dobry, serdecznie witam kapitan Lisowski. Moi drodzy, przedstawiam jedną z licznych w najbliższym czasie próbek czegoś nowego na kanale. I bądźmy szczerzy, nie tylko nowinki na kanale, ale również nowy kanał. Nowy kanał, który już zebrał całkiem sporą liczbę subskrybentów. Aż jest to zaskakująco miłe. Niedługo wszystko zobaczycie. Nowy layout, nowy logotyp. Będą, tak jak powiedziałem kiedyś, dwa kanały. Kanał Kapitan zostanie specjalistycznym, eksperckim kanałem zajmującym się głównie bezpieczeństwem. Ten drugi to będzie coś całkowicie open na wiele rzeczy, tematów oraz ludzi. I właśnie dziś, w związku z tym, że obecnie uwaga świata skupia się na dwóch rzeczach. Na tym, co robi Ameryka Trumpa i na reakcji reszty świata. Doszedłem do wniosku, że trzeba zrobić tak, aby wiedzieć jak najwięcej, jak najszybciej, jak najlepiej, czasami nawet w skrócie, ale jednak wiedzieć, co i jak się w tych Stanach dzieje. Dobrze, jeśli jest to okiem kogoś, kto zna te Stany. A to ocenicie już chyba sami po dobrze słyszalnym, ale lekko wyczuwalnym akcencie. Przedstawiam na kanale Maxa Lagowskiego, który pokaże przynajmniej jedną stronę tego, co aktualnie w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej się dzieje. Zapraszam.
Witam. Zapewne słyszeliście już o skandalu związanym z U S A I D. To amerykańska agencja do spraw rozwoju międzynarodowego, która niestety a po wejściu tam tak zwanego doge, sterowanego przez Elona Muska, znalazła no niesamowite przekręty finansowe, które niestety są na niekorzyść podatników amerykańskich.
Media donoszą, że nowa administracja Trumpa nie tylko dobrała się do tejże organizacji i chce zrobić tam porządek, ale również planuje przywrócić ją pod kontrolę Departamentu Stanu. Inne doniesienia, w tym wypowiedzi Elona Muska, sugerują, że zostanie ona całkowicie zamknięta. Jeśli to prawda, zamknięcie U S A I D może być jedną z najbardziej znaczących zmian, jakie prezydent Trump wprowadził wśród swoich y, ostatnich, dość kontrowersyjnych działań w ciągu ostatnich swoich dwóch pierwszych tygodni urzędowania. Wiele Amerykanów może nadal mieć wrażenie, że U S A I D to organizacja, to agencja rządowa dostarczająca pomoc na każde miejsce katastrofy poza granicami Stanów Zjednoczonych. Mogą jeszcze pamiętać worki z ryżem, z, z, ze zbożem, z logo U S A I D, no ale to już nie jest ta sama organizacja. U S A I D stała się niestety kluczowym elementem operacji zmiany na lewą stronę, zmiany ideologicznej, która była promowana przez poprzedni rząd Bidena. U S A I D wydaje miliardy dolarów każdego roku na wspieranie organizacji pozarządowych, tak zwanych N G O sów, które funkcjonują jako swego rodzaju rządy cieni pożerające wybrane rządy, nie boję się tego słowa, które amerykańscy globaliści chcą obalić. Za większością katastrof amerykańskiej polityki zagranicznej niestety kryją się odciski palców U S A I D i jej pracowników. Od Ukrainy po Gruzję i daleko poza granicami Stanów Zjednoczonych U S A I D miesza się w wewnętrzne sprawy obcych krajów, co doprowadziło już do wściekłości Amerykanów i przydarzyło się nam tu na miejscu. Kiedy prezydent Trump zarządził dziewięćdziesięciodniową pauzę w działaniu tejże organizacji, szybko przekonaliśmy się, jak jest ona szkodliwa. Zapewne widzieliście konferencję prasową pani Leavitt, nowej rzeczniczki prasowej prezydenta Trumpa, i pozwolicie, że wymienię kilka ciekawostek, które ona przedstawiła podczas tejże konferencji. Więc wyobraźcie sobie, że zostało wydane półtorej miliona dolarów na miejsca pracy nie dla zwykłych ludzi, tylko na D E I. I to gdzie? W Serbii. Wydano siedemdziesiąt tysięcy dolarów na produkcję muzyczną osób transpłciowych w Irlandii. Nie wiem dlaczego. czterdzieści siedem tysięcy dla transgenderowej opery w Kolumbii.
trzydzieści dwa tysiące dla komiksów transpro-, transpłciowych w Peru. Moi drodzy Państwo, to są nie, to nie są żarty. Naprawdę te pieniądze były marnotrawione codziennie przez tą organizację. Już nie wspominam o tym, że bardzo mocno wspomagała y, media. E, media opłacane z kieszeni podatników amerykańskich. Mam tu na myśli na przykład B B C, które było, które jeśli popatrzymy na statystyki, a kto tak naprawdę wspomagał tą organizację, tą stację telewizyjną, U S A I D jest na drugim miejscu. Przypominacie sobie Państwo coś takiego jak Politico? No więc właśnie mają bardzo duże problemy finansowe. Dlaczego? No dlatego, że właśnie skończyło się dostarczanie pieniążków przez U S A I D. Na rodzimym ryneczku informacyjnym również mamy ten sam problem. Proszę zwrócić uwagę, że przez ostatnie cztery lata polscy lewacy czy polskie lewackie organizacje N G Osy otrzymały naprawdę niezłą furę pieniędzy. I w związku z tym nie jesteśmy w stanie określić, co jest prawdą, a co nie. Niestety U S A I D to nie tylko biznes związany z informacjami. Elon Musk poinformował niedawno o artykule opublikowanym w New York Post na temat doniesień, że U S A I D wyasygnowały pięćdziesiąt trzy miliony dolarów na wsparcie Sojuszu Zdrowotnego w celu wsparcia badań nad wzmocnieniem funkcji koronawirusa w laboratorium Wuhan. A teraz pytanie, czy U S A I D pomogło sfinansować COVID? To nie jest dobra rzecz. W chwili obecnej widzimy potężny, ale to potężny skowyt demokratów w każdym miejscu w Stanach Zjednoczonych. Powód? No niestety okazuje się, że ogromna, lwia część pieniążków, które wędrowały poprzez U S A I D, jakimś cudem trafiały na konta właśnie Partii Demokratycznej. W związku z czym y, zrozummy ich w ich bólu, po prostu zostają bez pieniędzy. My, Amerykanie, zasługujemy na to, aby dokładnie wiedzieć, co się tam działo, na co wydawane były nasze pieniądze i kto jest za to odpowiedzialny. Jeśli ta organizacja, ta agencja musi zostać rozbita, niech się tak stanie, a pracownicy zostaną zwolnieni, a ci, którzy robili to przeciwko Stanom Zjednoczonym, muszą zostać osadzeni. Mam nadzieję, że w dużym stopniu przyczyniłoby się do tego, że Ameryka znów stałaby się wielka. Dzięki serdeczne. Pozdrawiam.